Związku z tym, jak, z tym, że będziemy mieli dzisiaj dosyć ważne głosowania w Sejmie po godzinie osiemnastej. Będziemy mówili dzisiaj o zmianach w sądownictwie, o tym, co PiS chce przeprowadzić przez Sejm i zakończyć procedurę w tej konkretnej ustawie. O pierwszego poproszę, żeby zabrał głos przewodniczącego koła Konfederacji Jakuba Kuleszy.
Dzień dobry, szanowni państwo. Dziś będziemy głosować nad odrzuceniem senackiego weta nad ustawą, no właśnie ustawą o czym? Niektóre media mówią o tej ustawie, że to jest ustawa represyjna, inne media mówią, że to jest ustawa ratująca sądy. No my zachowamy się trochę jak ta trzecia stacja, jak Szwajcaria, neutralnie, czyli obiektywnie po prostu ustawa o sądownictwie. Ta ustawa jest bezpośrednią kontynuacją szeregu ustaw ugrupowania rządzącego z poprzedniej kadencji, ustaw, które były głównie kadrowe. I właśnie na tych kadrach ta ustawa się skupia, tych kadr to dotyczy. Natomiast dla nas ważniejsze jest to, czego ta ustawa nie dotyczy, czyli kwestii najważniejszych dla zwykłego obywatela, czyli głównych problemów wymiaru, wymiaru sprawiedliwości, mianowicie przewlekłości postępowań. To jest skandal, że nawet na najprostszą sprawę, rozstrzygnięcie w pierwszej instancji bardzo często trzeba czekać kilka lat. Obywatele nie mają ani poczucia sprawiedliwości, ani tej sprawiedliwości nie mogą się doczekać. Dlatego my konsekwentnie powtarzamy nasze propozycje, które nie dotykają personaliów w kwestii kadrowych, a clue sprawy, czyli przewlekłości postępowań. A jeśli chodzi o sprawiedliwość, czyli o to, kto powinien sprawować kontrolę nad wymiarem sprawiedliwości, nasza propozycja jest prosta. Nie grupa zawodowa sędziów, nie politycy, tylko kontrola obywatelska. Dlatego proponujemy, by utworzyć w Izbie Dyscyplinarnej Sądu Najwyższego ławę przysięgłych składającą się z losowo wybieranych ławników. Losowość wybierania tych ławników sprawi, że ta sprawiedliwość, ta temida będzie ślepa, tym samym sprawiedliwa. Jeżeli to nie sędziowie będą kontrolować swoich kolegów, ani politycy nie będą kontrolować sędziów, którzy kontrolują swoich kolegów, tylko będzie to czynnik losowy, społeczny, no to sprawimy, że rzeczywiście ta kontrola będzie sprawiedliwa i my jako obywatele będziemy mieli poczucie sprawiedliwości. Po drugie, kwestie techniczne, które proponowaliśmy. Terminy ustawowe zobowiązujące sędziów do odpowiedzi, żeby były takie same jak terminy, które zobowiązują adwokatów, prokuratorów. Z pewnością to skróci czas postępowania. Zwiększenie liczby sędziów poprzez szybszą ścieżkę awansu asystentów sędziowskich, których jest dosyć sporo w Polsce, którzy uciekają z sądownictwa, jako że nie mogą awansować na referendarza czy sędziego. Także praca sądów dwóch wymiarach czasowych. Jeżeli jest problem z miejscem na odbywanie się rozprawy, no nie ma problemu, żeby mm, sądy pracowały po godzinach i były, żeby były dwie zmiany. To także będzie korzystne dla obywateli, którym ciężko jest zwolnić się z pracy, a będą mieli rozprawę po południu. Łatwiej będzie na taką rozprawę dotrzeć. Szereg naszych propozycji przedstawiliśmy w ostatnim czasie na okrągłym stole. Liczymy na to, że spotkają się, tak jak spotykałem się ze świetnym odbiorem po stronie społecznej, tej stronie pokrzywdzonej przez wymiar sprawiedliwości. Taki był odbiór właśnie na okrągłym stole. Mamy nadzieję, że te nasze propozycje spotkają się z dobrym odbiorem także ze strony Prawa i Sprawiedliwości, ugrupowania, które teraz ma wpływ na ten wymiar sprawiedliwości, bo to jest największym problemem. Proszę teraz o zabranie głosu członka Komisji Sprawiedliwości, pana posła Konrada Berkowicza.
Państwo, do tych rozwiązań praktycznych ja bym dodał też takie rozwiązanie jak losowanie sędziom spraw, tak żeby sędziowie jeszcze niedługo przed sprawą nie wiedzieli, że się nią zajmą i żeby nie zajmowali się nią koniecznie w swoim miejscu zamieszkania, żeby zajęli się nią gdzie indziej i byli odcięci od swoich jakichś układów, przyjaźni, znajomości. Chcielibyśmy też wprowadzić sądy nad sędziami, tak żeby, oczywiście tajne, tak żeby usuwać czarne owce z systemu sądownictwa, ale nie robić tego publicznie, żeby nie nadwyrężać prestiżu i niezawisłości dobrego imienia sędziów. Natomiast powiem jeszcze ogólnie, co widać bardzo dobrze w pracach komisji, że tutaj ani jednej, ani drugiej stronie sporu nie chodzi o prawdziwe zmiany systemowe. Jedna strona, ta stara opozycja zwana totalną, chce po prostu zachować status quo. Ja zwracam uwagę, że Koalicja Obywatelska w formie Platformy Obywatelskiej rządziła osiem lat i nie zmieniło w sądownictwie nic. Tymczasem sądownictwo wymaga głębokich zmian, bo jest tam patologia, system działa źle, jest niewydolny i krzywdzący dla ludzi. Niestety to, co proponuje Prawo i Sprawiedliwość, to jest zmiana kadrowa, to znaczy stara opozycja chce, żeby rządziła stara kasta, a Prawo i Sprawiedliwość chce, żeby rządziła nowa ich kasta. My natomiast chcemy zmienić rzeczywiście system, jesteśmy ponad tym sporem, bo przedmiot tego sporu jest niewłaściwy. Przy okazji chciałbym zwrócić uwagę jeszcze i zaapelować do starej opozycji, żeby była konsekwentna. Jeżeli ma na sztandarach niezawisłość sądów, to niech broni niezawisłości, niezależności polskiego sądownictwa, przede wszystkim od instytucji zagranicznych, instytucji zewnętrznych wobec Polski. Jeżeli pozwolimy na to, żeby Unia Europejska dyktowała nam, jak ma wyglądać polskie sądownictwo w Polsce, a już wystosowała finansowy szantaż, że jeżeli nie wstrzyma się tej reformy, to będziemy dostawać mniej pieniędzy, to będzie oznaczać, że nie mamy sądownictwo zależne od Unii Europejskiej i my nie mamy tu y, nic do gadania, więc w ogóle po co ten spór? W pierwszej kolejności polskie sądownictwo powinno być niezależne od Unii Europejskiej, a wtedy powinniśmy sprawić, żeby było prawdziwie niezależne od władzy ustawodawczej i wykonawczej. I o to jako Konfederacja walczymy. Dziękuję.
Szanowni Państwo, jeszcze oczywiście obniżenie kosztów, które zostały podniesione w poprzedniej kadencji przez Prawo i Sprawiedliwość oraz wprowadzenie standardów dwudziestego pierwszego wieku. Co mówię, nawet te standardy były w dwudziestym wieku, czyli powiadomień es em esowych, mailowych, jeżeli strona wyraża zgodę, co też przyspieszy postępowanie i z pewnością obniży koszty samego wymiaru sprawiedliwości. Na koniec ja chciałbym zaapelować do wszystkich polityków i ze strony Prawa i Sprawiedliwości, i ze strony Platformy Obywatelskiej, niezależnie do czego, czego dotyczy debata na temat Polski, naszych wewnętrznych spraw, ja apeluję, walczmy o suwerena Polski, czyli naród polski, w mediach, z mównicy sejmowej. Nie wynośmy tych spraw za granicę. Czy tak jak to miało miejsce w dwa tysiące czternastym roku, gdzie grupa posłów PiSu chciała rezolucji przeciwko Polsce w sprawie wyborów samorządowych, czy tak jak to dzieje się teraz, gdy mieliśmy ostatnio rezolucję dotyczącą Polski w kwestii wymiaru sprawiedliwości. Panowie, nie róbcie tego. Macie polskie społeczeństwo, naród polski, to on jest suweren, to on tu powinien podejmować decyzje. Do niego proszę kierować swoje argumenty i w ten sposób przekonywać do swoich racji. Czy mają Państwo pytania?
No tak, jak zagłosują Państwo? Tak samo jak opozycja, rozumiem, w Sejmie.
Jako, że nie uważamy tych rozwiązań za rozwiązujące główne problemy, z drugiej strony rozumiemy, że to jest ta ustawa spójna z dotychczasowymi złymi, ale jednak reformami. Wstrzymamy się od głosu, nie będziemy brali odpowiedzialności za, za reformy Prawa i Sprawiedliwości. Uważamy, że wymiar sprawiedliwości trzeba reformować, ale w skuteczny i oczekiwany przez obywateli sposób.
Bo w grudniu głosowali Państwo, jeżeli pamiętam, za odrzuceniem ustawy. Czy za, też się Państwo wstrzymali?
Wstrzymaliśmy,
Wstrzymaliśmy się.
Wstrzymali się.
wstrzymaliśmy się na wszystkie poprawki i na, i na ustawę, także tu konsekwentnie wstrzymujemy się również.
Tak. Chcemy tym zaznaczyć, że sprzeciwiamy się tej reformie, bo nie jest skuteczna, ale jednocześnie sprzeciwiamy się obecnemu stanowi sądownictwa. Nie bronimy sądownictwa w obecnym kształcie.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.
Dziękujemy.